Że tutaj akurat temat DPF-a to był naprawdę ciężki temat. 10 nieudanych prób regeneracji. Tutaj żeśmy trochę pogrzebali, namieszali. Udało. No ja czegoś takiego nie widziałem. Najchętniej to bym w ogóle to całość powypierdzielał. Tylko że jak ktoś tutaj takie kombo zjeżdża, tutaj nawet DPD przyjechał, że małe opony będą u nas za chwilę wymieniać. Tutaj tak samo zimowe oponki. Tak w ogóle to nowego testera używam, testuję sobie go. Ja teraz skręcać izolację na tych kablach. <laughs> Jesteś zadowolony?
Bardzo.
<laughs> Jeśli chodzi o pokrywę zaworów, to ściągamy ją już chyba setny raz, w sumie to majsterek ściąga. Jak ci się ten podoba? Więc naprawdę jestem w szoku. Ale zobaczmy sobie jeszcze kanał 13 od pompowtrysków. Witam Was w kolejnym śnieżnym, białym i w pełni pozytywnym filmie. Mianowicie jadę właśnie na warsztat Passatem. Ile? 20 na godzinę, bo letnie koła od Audi od Passata zostawiłem w Niemczech. Miałem je odebrać, a nie zdążyłem. <laughs> Więc tak to wygląda nieciekawie. Jadę właśnie na warsztat, bo przyjechała do mnie Q7, z tego co się orientuję, na ciśnienie oleju. Albo jakieś Audi. No chyba Q7 tam stoi, widziałem. I musimy w niej podnieść ciśnienie oleju. Dzisiaj mamy sobotę. I dodatkowo będziemy szukali usterki w Alhambrze. W sumie to cały odcinek ma być poświęcony Alhambrze, bo to jest zwykły silnik 1.9, a już drugi tydzień siedzę nad nią, myślę, nie mogę nic wymyśleć, więc naprawdę będzie ciekawie. Zapraszam do oglądania. Widzę, że mój tato już też tutaj chodzi. Przerąbane, nienawidzę zimy, nienawidzę śniega. To jeszcze dwie audiczki do zrobienia. Masakra, tamta po prawej do oddania. Szybka dogrywka materiału, tak jak mówiłem, pogoda nas nie rozpieszcza. Przyjechał tutaj kolejny Audi na podniesienie ciśnienia oleju. No i standardowo, czyli zapchany DPF. Normalnie powinno zrobić się logi dynamiczne, aczkolwiek przy tej pogodzie, jak wali śniegiem, jest naprawdę ciężko. Więc dzisiejszy odcinek będzie zakręcony, bo mieliśmy robić Alhambrę, Alhambra poszła na dwór, będzie zaśnieżona. Będzie ciekawy. Ster już na stole, więc bierzemy się za odczyt. Jeszcze mi do tego służy jeden z nowszych laptopów, jakie nabyłem, aczkolwiek teraz sobie kupiłem nowego Omena. Trochę też pod gry, bo w sumie już kilka lat człowiek nie grał. Powinien przyjść w następnym tygodniu, więc zobaczycie, jaka różnica w obsłudze takiego sprzętu. No bo ten już nie jest zły, aczkolwiek to jest taki przeciętny laptopik, bym powiedział. Miałem ciężki wybór, jeżeli chodzi o klasę biznesową i o klasę gamingową, no ale w końcu wybrałem, że tam trochę jak mi mniej baterii starczy, to mówię, nie będzie też w sumie tragedii.
Łączymy z netem. Zanim przejdziemy do dalszej części materiału, chciałbym Wam zaproponować bardzo fajny prezencik na zbliżające się święta, mianowicie bardzo dobry wideorejestrator firmy Prido. Znajdujemy się w pracowni u majsterka. I tak, co bym Wam chciał powiedzieć o tym wideorejestratorze? Mianowicie, że używam go od, myślę, że kilku miesięcy. Dostałem go kiedyś na testy, no i tak mi się spodobał, że teraz sobie też załatwiłem kilka sztuk na święta dla rodziny, na prezenty, bo ostatnio moja mama miała też taką smutną sytuację. Ja też, jeżeli oglądaliście poprzedni film, to wiecie, że pani we mnie rzuciła piłką, zbiła mi szybę i gdyby nie ten wideorejestrator, to no nie miałbym jak jej tego udowodnić. I teraz tak, czym ten wideorejestrator mi tak zaimponował? Powiem Wam, że jeżeli mamy nawet wyłączone światła w nocy, to jest taki piękny widok, kompletnie po ciemku, że w porównaniu do innych wideorejestratorów, co miałem w Passacie jakieś tańsze czy coś, to po prostu jest ciemno, jak są światła włączone, to widać, a jak wyłączycie, to jest ciemno. A tutaj wszystko po ciemku widać, więc to jest naprawdę na mega plus. Dodatkowo nie trzeba wyciągać za każdym razem karty, żeby zgrać sobie wideo, bo mamy tu łatwą aplikację, łączymy się przez Wi-Fi ze sprzęcikiem i w ciągu kilku sekund ściągamy sobie tak naprawdę nasze wideo, które nas interesuje, na telefon. Dodatkowo jest bardzo łatwe w montażu, ma bardzo dużo dodatkowych funkcji, o których możecie poczytać na stronie producenta. To bardzo fajne wideorejestratory, link do nich znajdziecie w opisie. To jest wersja i7 Pro, jest to ich najnowszy produkt, który ja używam i właśnie też na prezenty sobie załatwiłem dla swojej rodziny na święta. I jeżeli byście chcieli też coś takiego nabyć, to możecie wpisać kod rabatowy Piter. Wtedy macie 15% zniżki i łącznie wtedy ten sprzęt wychodzi 466 zł, czyli najtaniej, gdzie tylko znajdziecie na internecie. Tutaj też taki bonusik ode mnie. Ewentualnie też polecam na prezent świąteczny ubrania z mojego asortymentu, wtedy dodaję Was na zamkniętą grupę Facebooka i macie ze mną kontakt na WhatsAppie. Więc tak to wygląda, a ciuchy naprawdę bardzo fajne. Dużo moich znajomych nosi na co dzień i mówią, że jakościowo naprawdę rewelacja, więc możecie ocenić sami. A my, żeby nie gadać, gadać, gadać w nieskończoność, bo majster zawsze jak się rozgada, to może was pewnie co niektórych zanudzać. Lecimy z dalszą częścią filmu. Jeśli chodzi o Q7, to już działamy, sterownik się szczytuje, chwilkę to potrwa, wtedy bierzemy się za wypalanie DPF-a, no i w końcu za tą naszą Alhambrę, bo to miał być jej odcinek, jej film, <laughs> jej widzowie, więc no już was zapraszałem na film, to teraz po prostu czekamy, aż to ogarniemy. Za oknem śniegu coraz więcej, spójrzcie sami, ludzie cały czas przyjeżdżają na opony, auto za autem, dużo osób nie zdążyło w ogóle w naszym obrębie. Żeby doczekać się na zmianę opon, trzeba czekać od tygodnia do nawet 3. Wszyscy czekali na ostatnią chwilę, zrobiły się takie kolejki, że głowa mała. No ale my ogarniamy stale na bieżąco, maksymalny termin to jeden dzień. Aczkolwiek nie reklamujemy się, nie bierzemy tego za dużo, bo się nie da przerobić.
Są tylko tak naprawdę teraz 3 wjazdy wolne. Widzicie sami, że jeśli pada śnieg, to jest lipa. No i Audi zostało ogarnięte, powiem wam, że tutaj akurat temat DPF-a to był naprawdę ciężki temat. 10 nieudanych prób regeneracji, tutaj żeśmy trochę pogrzebali, namieszali. Udało się wypalić, jak na postoju, bo tutaj nie wiem jak zrobić logów dynamicznych. Dawałem gazu do dechy, to było ponad 170 milibarów, teraz jest 70, więc spadło o ponad połowę, więc teraz dopiero DPF jest czysty. Tak jak wam zawsze powtarzam, że Audi nie informuje nas o tym, że ten DPF jest zabrudzony, tutaj auto będzie żyło, podniesione ciśnienie oleju, więc teraz będą mogli się Państwo cieszyć tym samochodem, no i będzie trochę mniej paliło. Niestety przez nasze warunki drogowe, ten śnieg, który jest za oknem, w sobotę było tyle roboty, że nie daliśmy rady Alhambry w ogóle dotknąć. Ja wam przedstawię, o co tutaj z tym samochodem chodzi, bo to jest akurat temat Wisła. Widzicie, że tutaj jest wszystko rozebrane, co to kabelka, leżą mierniki i różne cuda. Otóż jest to samochód od mojej ciotki i tutaj właśnie nie chciałem go robić, ale no zgodziłem się, tam tata mówi weź tam pomóż, trzeba pomóc z samochodem, bo ludzie bez auta, no to mówię, no to jak najbardziej pomogę. I tak, standardowa diagnoza, czyli przyjechało auto, które nie odpalało, jak już odpaliło, to kulało na trzeci cylinder, na trzecim cylindrze pokazywało wypadanie zapłonu. Pokazywało wypadanie zapłonu, a na pierwszym cylindrze, że niby leje wtrysk, bo jeszcze chodził, ale tam wartości były przy tam 1,78, coś takiego. Tam chyba to nawet było gdzieś na filmie pokazane. No i teraz tak, standardowy temat, czyli wlatuje nowa wiązka, dwie pompki. No ja już robiłem setki takich samochodów, nawet tutaj podczas tego jak jestem w Polsce, to myślę, że zdarzyło się takich samochodów zrobić, żeby nie skłamać, z 5, a kilka widzieliście nawet na filmach typu Golf Plus, Seat Ibiza, Golf 5, więc było tego sporo i każdy po prostu tylko dostaje pompki, wiązkę i to wszystko lata, nie ma żadnego problemu. A ten samochód jest wyjątkowy, mianowicie jak założyliśmy pompkę na trzeci cylinder nową i na pierwszy cylinder nową, to pierwszy cylinder wtedy zaczął chodzić, drugi zaczął lać, a trzeci znowu nie chodził. Więc takie cuda się zaczęły dziać. No i tutaj poszły podejrzenia, że coś jest z instalacją i na początku nie pokazywało sterowniku tak naprawdę żadnych błędów. Później, jak już to auto zaczęło tam co jakiś czas odpalać, pokazywało błędy od czujnika wału korbowego. Czyli to jest najlepsze, że prądy się zgadzają. Nasz czujnik wału korbowego jest tutaj, o, w tym miejscu. No i tak, sprawdziłem koronkę, wszystkie zęby, bo on wchodzi tutaj od bloku z przodu. Sprawdziłem ustawienie rozrządu na punkty 0, skrzynia, wałek, wszystko idealnie się pokrywa. Nie wiedziałem już co, czujniki nie były takie drogie. Poszedł tutaj czujnik wału, czujnik wałka nowy, mówię, żeby to wykluczyć. Auto nie odpala, chodzi raz na jakiś czas. Rozrusznik najlepiej nie kręci, bo była założona bateria. Okazało się, że to rozrusznik sobie robił problem, jakieś zwarcie, poszedł nowy. Jeżeli chodzi o instalację tego samochodu, jest tutaj bardzo dużo wprowadzone przeróbek. Tutaj na każdym tak naprawdę miejscu ktoś już był. Tutaj ktoś coś robił. To są jakie detale, ale pokażę wam w środku.
Tutaj jest instalacja w środku. Zacznijmy od tego, że rozkopać tego musiałem naprawdę sporo. To wszystko jest instalacja nieoryginalna. Jeden wielki pęk taki już wyrzuciłem, alarmów, nie alarmów, więc to i tak już wygląda przyzwoicie. Nie wiem, czy mi się uda włączyć wam lampkę, żeby było lepiej widać. To są już jakieś przekaźniki dokładane, masy, plusy. Tutaj w ogóle główne przekaźniki są przerwane. Jest puszczone to przez jakiś plusowy przekaźnik, czyli jeżeli by ten przekaźnik nie zadziałał, to i ten plus może nie zadziałać. Nie wiem, co tutaj jest narobione, ale jest to też jakiś ważny przekaźnik, muszę sprawdzić, od czego on jest. I teraz dopiero się dopatrzyłem tych dwóch kabli, które teoretycznie powinny w instalacji być zmostkowane, a ktoś po prostu puścił je przez przekaźnik. A sprawdziłem, że te dwa przekaźniki są dołożone od nawiewu, bo potem nie działają nawiewy, więc powiem wam, że z tym samochodem wszystko, już musiałem nawet kierownicę rozebrać, kostkę stacyjki pomierzyć, wszystko od A do Z, siedzę z tym drugi czy trzeci tydzień. Nie wszystko co 1.9 jest tak banalnie proste. Prądy się zgadzają, tam kilka mi nie odpowiadało, jeszcze tam wiadomo, zaczynamy zawsze sprawdzania od jakiejś masy i tego typu rzeczy, więc tutaj kilka mas w tym samochodzie też mi się nie podobało. Coś tego typu. Nie wiem, jak się przyjrzycie, to tutaj masowy kabel, o, on się nawet sam siebie wysypuje. Więc ten masowy kabel tak na szybko tutaj wziąłem, polutowałem, dałem na budę, żeby tylko zobaczyć, czy auto będzie chodzić, ale też nie. Przed chwilą zdjąłem pod szybie, zapomniałem powiedzieć, że w międzyczasie trochę będzie hałas, bo dzisiaj bardzo dużo aut na opony. Zamówiłem drugi sterownik, bo ja byłem pewien, że sterownik jest uwalony, jak pokazuje, czy czujnik wału korbowego by niezrozumiały sygnał, myślałem, że będzie sterownik. Zamówiłem drugi z wyłączonym immobilizerem, akurat nie był drogi, tam kosztowało, nie wiem, coś w granicach 150-200 zł. Też nie było to, więc no jest kopania od groma. Mam praktycznie cały samochód rozebrany, a do końca tej nieziemskiej przygody i zabawy jeszcze szacuję, że długa droga, ale teraz myślę, że zacznę od tego, żeby w środku wziąć i ogarnąć w pierwszej kolejności te kable, bo te kable mi się najbardziej nie podobają. Jak można sobie plusa wziąć przeciętych dwóch kabli z instalacji? No ja czegoś takiego nie widziałem. Najchętniej to bym w ogóle to całość powypierdzielał. Tylko że jak ktoś tutaj takie kombo z makaronem zrobił, to żeby potem dojść, żeby te wentylatory tam nawiewy znowu chodziły, to też będzie śmiesznie. Aczkolwiek no musimy sprawdzić, czy ten kabelek może nie jest powodem tego całego zamieszania, który gdzieś tutaj się ukrył, bo to wszystko tak jest zabudowane. Jeszcze bezpieczniki, że to wszystko porozpinać, to jest naprawdę zabawy. Tutaj w ogóle były te alarmy podokładane, które nawet nie były polutowane, były powpinane we wszystkie kable, tylko o tak. Ja po prostu je wziąłem, pociągnąłem, to wszystko się samo rozpadło. Tak samo tu, jak się przyjrzycie. No i też tu. Tu też były takie makarony narobione.
Wszystko ktoś robił o taśmą, tylko pozwijane, nawet nic nie było polutowane, więc tak to nieciekawie niestety wyglądało. Dobra, majster się rozgadał, biorę się za lutowanie. Jestem ciekaw, czy może nie znalazłem tego kabla, który mnie najbardziej interesuje. W międzyczasie we wszystkich samochodach biorę i zalewam płyn zimowy, bo wszystkie samochody tutaj stały na letnim płynie i żeby te spryski nie porozsadzało. Co prawda jest dopiero zerówka -1, ale lepiej już to wcześniej pogarniać. A ósemka już została, a szóstka już została, bo wszystkie na letnim były. Moje też już pogarniane. Nowe paczuszki cały czas dojeżdżają. Tutaj nawet DPD przyjechał, że małe opony będą u nas za chwilę wymieniać. Tutaj tak samo zimowe oponki.
Godzinka, tak? Godzinka.
I nowa dostawa też do Golfika.
12:37. Dobra.
Jeśli chodzi o odpalanie naszego samochodu, jest to naprawione, ale jeśli chodzi o wtryski, dalej są jakieś żarty. Teraz pokazuję po naprawie tego kabla, że coś jest nie tak z pierwszym cylindrem i czwartym. I nawet jak wejdę w błędy, to na pierwszym cylindrze, żebym wam pokazał to ładnie. Tak w ogóle to nowego testera używam, testuję sobie go. Ta Alhambra to w ogóle zamula to wszystko. Wyłączę może lampę. O. Chyba że to dlatego, że od nowa odpaliłem auto i wszystko zbzikowało. No dawaj, dawaj maleńka. Teraz stanęło. Z tych wszystkich emocji wam nie nagraliśmy, jakie są postępy przy pracy. Pokazuje, że nie chodzi pierwszy wtrysk, a my żeśmy się już tak pogubili w tym, bo przez ten kabel wszystkie wartości, jakie tylko pokazywało, pokazywało złe. Od czujnika, wału korbowego, po wszystkie wtryskiwacze szły po prostu złe prądy. Jeden nowy wtrysk, który dostałem z regeneracji, wyciągnąłem i zamieniłem ze starym, bo myślałem, że może jest uszkodzony. I właśnie na pierwszym cylindrze wtrysk kleję, założymy ten, który był zregenerowany i wtedy to wszystko teoretycznie powinno działać. Jeszcze nie chcę zapeszać, bo majsterek będzie siedział i go jeszcze składał i w ogóle izolował. Będzie miał te kabloteki, nauczysz się porządnie rozkręcać izolację na tych kablach. <laughs> Jesteś zadowolony?
Bardzo.
<laughs> Więc ściągamy dekę, zaraz wymienimy pierwszy wtrysk. Jestem ciekaw, czy zagada. Bo na razie to tylko jedyny błąd, taki pokazuje to od braku przepływki, bo jej fizycznie nie ma założonej, tylko sam kabel leży. Więc ściągamy i mam nadzieję, że będę mógł sobie wrócić do Niemiec już bez żadnego myślenia o jakimś tam trupie, który został, żeśmy go w krzaki wypchnęli i spojrzymy do niego dopiero na wiosnę, więc mam nadzieję, że to się tak nie skończy. Jeśli chodzi o pokrywę zaworów, to ściągamy ją już chyba setny raz, w sumie to majsterek ściąga. Jak ci się ten podoba praca ściągania pokrywy?
Świetna.
Świetna, mi się też nie podoba, masakra, już mam wszyscy tego auta serdecznie dosyć. Mianowicie, Ten wtrysk robił problemy na pierwszym cylindrze. Przełożyliśmy go teraz, właśnie mieliśmy pomysłów, ja pomierzyłem wiązki, pomierzyłem oporność wtrysku, wszystko się zgadza, wszystko jest w należytym porządku, aczkolwiek ten wtrysk nie działa. Jeżeli teraz przełożyliśmy go z pierwszego cylindra na drugi, to teraz tutaj pokazuje wypadanie zapłonu, że ten wtryskiwacz fizycznie tutaj nie pracuje, więc jednak coś jest uszkodzonego. Widzicie, że on jest najczystszy, on jest po regeneracji, więc jakaś ta regeneracja nie do końca wyszła. Bierzemy go, wyciągamy i wsadzimy jeszcze stary wtrysk, bo na tamtym kablu, co było przez ten przekaźnik puszczony, te wszystkie prądy głupiały, żeby się nie okazało, że ten stary wtrysk też był dobry, bo wtedy to dopiero będą jaja. Sprawa wygląda tak z naszą Alhambrą. Ja ją może zgaszę. Na razie mam tutaj tak z grubsza poskładaną górę. Będziemy musieli jeszcze wymienić tutaj tą standardową rurkę od bagnetu. Autko chodzi, pracuje ładnie, nie ma się do czego doczepić. Pokażę wam, jak odpala. Uwaga, niech się tu wyostrzy. Pali igiełka. Nawet lepiej niż ja bym tego oczekiwał. I to wszystko było spowodowane tym jednym kablem. To, że bzikowało na wtryskach, tam jeszcze jeden wtrysk był do podmianki. To, że wszystko bzikowało, że pokazywało błąd wałka, to było wyłącznie spowodowane tym kablem zielonym na tamtym przekaźniku. Ja zaraz zobaczę, czy to jest plus po zapłonie, czy co to jest. I muszę zobaczyć, co to jest za przekaźnik. Bynajmniej było to bardzo ważne w tym samochodzie, a ktoś sobie postanowił pociągnąć z tego nawiewy i domyślam się, że jeżeli ja teraz włożę te dwa przekaźniki, to raczej nawiewy nie będą działały. Się domyślam, czy tutaj ktoś, nie wiem, postanowił klimatronik założyć do niego, a nie miał, czy coś, nie wiem. Zobaczymy zaraz, co będzie, jak podepnę te dwa przekaźniki. Może użyję drugiej ręki, bo tak to będzie ciężko. O dziwo, wentylatory działają, więc ja tą kablotekę tutaj bardzo ładnie poogarniam. Ten jeden kabel ucięty po prostu zostawię. Nie będę wnikał, po co on był, do czego. Na pewno był gdzieś do wentylatorów, ale to wszystko działa. Więc już tutaj nie wnikamy. Ogarniamy tą resztkę kabli. Ja tutaj w ogóle już nie wiedziałem, czy ten tester dobrze sprawdza, czy mój lunch dobrze sprawdza. Już nawet odpaliłem Delphiego. Ja już przy tym aucie traciłem zmysły, ale widzicie, że ostatecznie jednak chodzi. Widzieliście, że na ostatnich filmach też, że używałem testera. Testerka, wymieniamy koła. W sumie nie koła, tylko opony, bo te jego zimówki też takie najlepsze nie były. Przyszedł mi komputer, gdyż miałem taki problem, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest jakaś szwajcarska klawiatura i tam kilka znaków się różni. Już taki trochę lepszy wziąłem komputer.
I tutaj będzie mi przeważnie służył do wgrywania softów, ale wziąłem takiego gamingowego, a nie biznesowego, żeby czasem móc też coś zagrać, ale żeby też miał dobre podzespoły, żeby jednak przy tych wgrywaniu map, przy tych obróbkach plików, przy wysyłce wszystkich filmów, które wrzucam co piątek na YouTube'a, żeby naprawdę dawał radę. Więc my tego lapka dzisiaj będziemy testowali, ogarniali. Jestem swoją drogą ciekaw, bo naszło mnie na HPK, ten mój poprzedni HP ładnie działał, więc nadal zostaję przy HP-ku. Majster już widzę leci z kołami. Zadowolony jesteś, że Alhambra jest gotowa?
Tak.
No, każdego na warsztacie to cieszy. No, zaraz otwieramy szampana za kulisami, może coś dogramy. Ale jeszcze zanim to nastąpi, to trochę składania w kablach nas czeka. Oficjalnie za pomocą naszego nowego testera ogarnęliśmy wszystko, jeszcze wchodzimy w silnik i zobaczymy, jak pracują pompowtryskiwacze. Zero błędów, zero niczego, auto ładnie odpala, gaśnie. Było to spowodowane wszystko jednym kabelkiem, więc naprawdę jestem w szoku. Ale zobaczmy sobie jeszcze kanał 13 od pompowtrysków. A, nie ma się do czego doczepić, chodzi bardzo ładnie. Więc jestem mega zadowolony. Auto jest gotowe do oddania. Jeszcze raz zobaczyłem błędy, nie ma. Więc to mnie mega cieszy. Komputer też się ładnie sprawuje. I mega oszczędna bateria, bardzo fajny. Radyjko odpaliłem, bo też było zakodowane. Więc jak ktoś by potrzebował jakiegoś kodu do radia, to też ogarniam. No i co? Porobione. Teraz zostało tylko czyszczenia, sprzątania. Ciśniemy poduszkę. Uwaga, nie wystrzeli w twarz. Nie wystrzeliło, więc jest dobrze. Autko skończone. Teraz spójrzcie sami, że jest to zwykły 1.9. Teoretycznie usterka banalna, przyjeżdża auto i jeden wtrysk leje, a drugi nie chodzi wcale. Robicie wtryski, wiązkę, wszystko i nawet nie przypuszczacie, że ktoś mógł odwalić taką manianę, żeby kabel z głównego przekaźnika wykorzystać sobie te zasilanie z niego na jakieś nawiewy. No ja bym się w życiu tego nie spodziewał. I często jest tak, że człowiek bierze takie auto, myśli sobie, że aha, tutaj tyle powiem od razu z góry za robotę, żeby tam klient był zadowolony, no a potem wychodzą cudawianki i te rzeczy jak w tym przypadku. A mnie to motywowało, bo ja bym tego samochodu w życiu nie robił. To nie chodzi już o żaden zarobek, o nic innego, tylko po prostu nie chciałem tego samochodu robić, a tutaj mówię, ciocia ma chore dziecko, muszę je wozić i w ogóle, dlatego było dla mnie to priorytetem i walczyłem z tym równe 3 tygodnie. 3 tygodnie z przerwami, bo jak już dostawałem depresji przy tym aucie, to je wypychałem, brałem inne roboty i dopiero wtedy na świeżo ruszałem tutaj. Czasami się miałem pomysłu i następny dzień, tak jak dzisiaj przyszedłem, patrzę ten kabel, wywaliłem całą elektronikę, pach, pach i jakoś to poszło.
Ostatnie 3% mojej baterii. Biorę auto ze sobą do domu. Jeżeli jutro wszystko będzie w porządku, to dopiero wtedy postanowiłem, że je oddam, troszeczkę nim pojeżdżę, a jeszcze przy bagnecie musimy ten plasticzek zmienić, więc jeszcze testujemy. Robimy taką poranną próbę, bo to auto podobno po nocy nie chciało odpalać, jak się mu coś tam poprzestawiało też. O Jezu, jak zimno. Nie pokazuje ten samochód ile stopni, aczkolwiek jest zimno. Kurde, od podsmakowania kluczyka. Że ten samochód będzie tak palił, to się nawet nie spodziewał. Miał właśnie problemy ogólnie z odpalaniem nawet wcześniej, ale to wszystko było spowodowane, powiem wam, rozrusznikiem. Robił gdzieś takie minimalne zwarcie, aż w końcu Bendix cały się skleił i cały czas kręcił jak głupi. Co dotknąłem, kurde, klemy, założyłem, to kręcił. No i ogarnęliśmy rozrusznik i widzicie sami efekty tego. Od posmakowania. Tak powinien samochód odpalać. Więc teraz jestem stuprocentowo pewny, że jest wszystko w porządku. Wzięliśmy teraz, założyliśmy nowy bagnet. Już się trzyma. Szczerze powiedziawszy, te plastiki to tanie są, ale trzeba uważać przy wkładaniu, zawsze trzeba je nagrzać. A teraz właśnie bierzemy, polerujemy lampy, bo chcieliśmy wklejać te pozostałości, co tutaj były takie paseczki. Ale doszliśmy do wniosku, że w sumie będzie nawet lepiej świeciło, lepiej raz, dwa wziąć polerkę i obydwie lampy przepolerować, co to będzie wyglądało za samochodem, niż jakieś wiejskie tuningi znowu przyklejać, mija się to z celem, a tak ładnie dostanie nowe dwa, nowe mam na myśli polerkę, tylko patrzę, to jeszcze trzeba trochę doczyścić starego kleju i będzie to przyzwoicie wyglądało. No i teraz tak, powiem wam, że rzuciłem okiem na materiał, ja się sam pogubiłem w tym, co nagrywałem, ale to przez to, że ten samochód naprawdę miał bardzo dużo bolączek, po jakieś tam nadgnite masy, pozamieniane kable, tu coś, tam coś, nie, jeden wtrysk nieoryginalny, tu coś, tam coś i co chwilę coś dawało do myślenia. Mierzyliśmy prąd, raz był taki, raz się zgadzał, raz się nie zgadzał, raz odpalał, raz nie odpalał, raz pokazywało błąd wału, raz nie pokazywało, raz znowu było coś z wtryskami, a raz nie. I było takie po prostu szukanie, kopanie, a po kimś takie usterki szukać nie zawsze jest łatwo i banalnie, jak niektórzy mogliby przypuścić, że to 10 minut i z takim autem jest po robocie, nam zeszło 2 tygodnie, żeby domyśleć się, o co w tej całej układance chodzi, bo żeśmy też kable mierzyli, sprawdzali na przejścia, sprawdzali masy, takie standardowe rzeczy, które od takich rzeczy się tak naprawdę zaczyna.
Reasumując, były uszkodzone wtryski, tylko przez to, że zakłócenia były, pokazało nam na niewłaściwych cylindrach, czyli tam pokazywało, że na trzecim, a tak naprawdę to nie było na trzecim, tylko na pierwszym i czwartym. Jeden wtrysk dodatkowo z regeneracji przyszedł uszkodzony, czego też żeśmy się nie spodziewali i musieliśmy go zastąpić innym wtryskiem. I to wszystko fajnie wygląda na podsumowaniu filmu, bo to też jest minuta 20 nagrana, ale u nas było to 2 tygodnie szukania, bo co chwilę było coś nielogiczne, a jeszcze my żeśmy próbowali rozwiązywać usterki na tym problemie elektrycznym, który powodował właśnie ten zabrany prąd z przekaźnika. To było wszystko schowane za wszystkimi skrzynkami bezpieczników na samym końcu i to też trzeba było się narozbierać i dopiero wtedy nagłówkować o co kaman. No ale udało się to rozwiązać, trochę to czasochłonne było. Co wam jeszcze chciałem powiedzieć, że właśnie nie ma co się poddawać, bo przez tam kilka momentów już miałem takie chęci poddać się z tym samochodem, a oczywiście z braku czasu, bo no tutaj mam pilny wyjazd i jak widzicie zima za oknem i dlatego właśnie nie chciałem już go dalej robić, ale mówię, no nie, no nie odpuszczę, no jak to będzie wyglądać, że ja odpuszczę samochód w połowie roboty. No i kopałem, kopałem, a teraz tym samochodem jeżdżę i też w sumie najbardziej satysfakcjonujące w tej robocie, jak oddaję taki samochód, gdzie naprawdę była jakaś walka, czy ciężka usterka, jak klient jest naprawdę z tego zadowolony. To mnie zawsze cieszy najbardziej. Więc ja tutaj właśnie zmierzam już w kierunku oddania samochodu. Byłem na myjni go trochę wymyć, ale widzę, że już tir przed chwilą, nie słyszeliście, zasypał mi pół samochodu bagnem, błotem, solą. No ale wyczyszczony jako tako jest. Zapomniałem, że miałem zjechać na pocztę, wysłać paczkę. No i wtedy już jadę oddać samochód. Teraz mi się przypomniało, że miałem paczkę wysłać. To bardzo ważne. Kurde, dobrze się tam spojrzałem. A wieczorkiem jeszcze tutaj sobie siedzę i kopiuję wszystkie rzeczy z laptopa na laptopa, bo ten odchodzi w zapomnienie. Troszeczkę w życiu przeszedł, softów wam wszystkim klientom narobił. A tak samo na wysyłki, że z kimś się nie widziałem, więc naprawdę roboty to ten lapek przerzucił. Teraz właśnie zgrywam same mapy, co ostatnio robiłem, bo lubię mieć zawsze mapy na komputerze, żeby tam sobie wisiały w razie gdyby ktoś chciał jeszcze jakąś usługę dodatkowo, czy coś zawsze jest. To ostatnio mapy mam, zobaczcie jakiego rozmiaru. Właśnie przerzucam je na tego kompa i za chwilę biorę się za resztę programów instalacji i różnych innych pierdół. A jutro, bo już mi kończą dach, te wszystkie popękania jakie są, widzicie, to wszystko właśnie jest od remontu dachu, więc jutro będę sprzątał pozostałości, jakieś deski, pierdoły, no i wyjazd do Niemiec, znowu wycieczka z lawetą.
Przy okazji zbliżają się święta, jeżeli ktoś szuka udanego prezentu na święta, polecam swoje bluzy. Ja tutaj akurat dzisiaj mam założoną steka. Coś takiego. Znajdziecie link pod filmem w opisie. Jeżeli ktoś szuka dla kogoś prezentu, to tutaj jest taki akurat jeszcze ekstra bonus, że jeżeli ktoś kupi ciuchy z mojej strony, to automatycznie dodaję też na zamkniętą grupę Facebooka i udostępniam swój numer telefonu. No i oczywiście macie też ode mnie wsparcie. Teraz w tym okresie grudniowym trochę jest gorzej, mniej odpisuję na wiadomości, bo mam nawałnicę, tak jak widzicie sami, jakieś remonty, samochody, zepsute komputery i wszystko tak naprawdę z każdej strony. I tylko wieczorem człowiek ma chwilę czasu dla siebie, a która jest godzina 22:21, więc no też już widać po mnie chyba zmęczenie. Ale no od stycznia już ma być lepiej. Mam porozkładane terminy z samochodami, trochę wszystko ustabilizowane, to też będzie inaczej, bo teraz to taka nawałnica, stres, ile razy człowiek się z czymś nie wyrobi. No i to wszystko tak się nie do końca układa, no ale idziemy w dobrą stronę.